Historia rozpoczęcia prac nad rekonstrukcją ołtarza głównego katedry wrocławskiej miała, jak to zwykle bywa, trochę charakter przypadku. W momencie, kiedy rozpoczęliśmy pracę nad wystawą, która dedykowana była skarbcowi katedralnemu, nagle uświadomiliśmy sobie, że mój Boże, w tymże skarbie znajduje się ogromna ilość elementów, które pierwotnie składały się na ów ołtarz.
Biskup Jerin urodził się w tysiąc pięćset czterdziestym roku w Riedlingen nad Dunajem. Tam zaczął na początku zdobywać wykształcenie, przygotował się do stanu duchownego i w końcu tutaj przybył do Wrocławia, a w tysiąc pięćset osiemdziesiątym piątym roku tutaj został wybrany na biskupa i przez dziewięć lat był biskupem wrocławskim. Wtedy, kiedy fundował ten ołtarz, pomyślał też o tym, że będzie trzeba odejść z tego świata i zostawił taką pamiątkę w postaci tego nagrobka. Ołtarz wykonany w stylu manierystycznym, ale to, co jest ciekawe, że ten ołtarz nawiązuje do stylu gotyckiego, dlatego że wykonany jest w formie pentaptyku. Wtedy, kiedy katedra miała być bombardowana, kiedy przygotowywano, zabezpieczano rzeczy, które znajdowały się w katedrze, zabezpieczono też ołtarz, ale niestety nie rozmontowano głównej skrzyni.
Oszacowaliśmy wówczas, że istnieje około osiemdziesiąt procent zachowanej materii zabytkowej dawnego ołtarza. Było to zaskoczenie dla nas i w tym momencie pojawiła się taka myśl, do której się oczywiście przez dłuższy czas musieliśmy tu nawzajem przekonywać, że można by pokusić się rzeczywiście o jego rekonstrukcję.
Konieczna była do odtworzenia szafa e, główna ołtarza, e, około sześćdziesięciu siedmiu gwiazdek, głowy amorków, okucie srebrne krzyża, tablica fundacyjna. W sumie tych elementów było ponad trzysta.
Skrzynia, tak jak i pozostałe elementy, są wykonane z drewna dębowego. Wymiary ołtarza są dość znaczne, bo jest to nieco ponad trzy metry wysokości i blisko cztery metry rozpiętości przy otwartym ołtarzu, ale pamiętajmy, że była to jakby największa ozdoba prezbiterium katedry.
Z naszej perspektywy najważniejszym i najtrudniejszym wyzwaniem było pozyskanie właściwego materiału, to znaczy sezonowanego dębu, który miałby odpowiednie parametry wilgotnościowe.
Nie dysponowaliśmy tu precyzyjnymi wymiarami, mieliśmy tylko dokumentację fotograficzną i elementy zachowane, więc bazując na elementach istniejących, musieliśmy jakby zbliżyć się w miarę precyzyjnie do wszystkich wymiarów tej części centralnej, nie tylko te, tego jej rozmiaru ogólnego, ale także głębokości.
Bardzo nam zależało na tym, żeby tkanina na nowej części ołtarzowej była zgodna również technologicznie, technicznie z tą, którą, która znajduje się na skrzydłach bocznych ołtarza. Na skrzydłach bocznych ołtarza znajduje się tkanina jedwabna i bardzo trudno było znaleźć tkaninę z okrywą włosową jedwabną, taką jak tutaj mamy, ten aksamit. Inna jest technologia wykonywania teraz tkanin. Ta tkanina, która została zamówiona, jest wytkana na krośnie wąskim, tak jak dawniej były e, wykonywane.
Do wykonania brakujących fragmentów, w tym przypadku głów amorów, musimy sporządzić modele z wosku. Do tego typu prac używa się specjalnych wosków jubilerskich. Jest taka zasada, im dokładniej wykonany model wosku w miękkim materiale, tym lżej wykonuje się niektóre elementy już w odlewanym stopie.
Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. To rzadko kiedy się udaje, aby zrealizować przedsięwzięcie, które niewątpliwie można nazwać pewnego rodzaju marzeniem.
Bardzo dziękuję panu dyrektorowi i wszystkim pracownikom Muzeum Narodowego, którzy podjęli ten ogromny trud przywracania ołtarza Fundacji Jerina.
Znajdujemy się w pobliżu nagrobka biskupa Andreasa Jerina. To, co jest ciekawe, artysta tak umieścił jego popiersie, jakby właśnie patrzył na ten ołtarz. Dzisiaj patrzy na inny ołtarz, ale mamy nadzieję, że w najbliższym czasie również będzie już mógł na nowo patrzeć na ten ołtarz, który tu w katedrze znajdował się trzysta pięćdziesiąt lat.